W M Foxtrott wita na kanale Dronem w ciekawe miejsca. W dzisiejszym odcinku zabiorę Was do sąsiadującej z Brunarami i Śniepnicą wioski Czarna, położonej w Beskidzie Niskim w gminie Uście Gorlickie. Jeśli film Wam się spodoba, zalajkujcie go. Zapraszam również do subskrybowania mojego kanału. W dolinie niewielkiego potoku, wśród lasów i łagodnych grzbietów Beskidu Niskiego rozciąga się wieś Czarna. To jedna z wielu łemkowskich osad założonych w tej części dawnej Małopolski, ale zarazem miejsce wyjątkowe ze względu na swoją historię, zabytki i rolę, jaką odegrało w życiu kulturalnym Łemków. Pierwsze wzmianki o Czarnej sięgają końca szesnastego wieku. Wieś należała wówczas do biskupstwa krakowskiego i znajdowała się w powiecie sądeckim w województwie krakowskim Rzeczypospolitej. Była to typowa łańcuchówka rozciągnięta wzdłuż doliny z gospodarstwami przy potoku. Jej mieszkańcy trudnili się rolnictwem, pasterstwem i wyrębem lasów. Czarna od początku związana była z kulturą Łemków, a więc można rzec górali karpackich wyznania grecko-katolickiego. To oni nadali wsi charakter. Od tradycyjnej architektury po zwyczaje, pieśni i religijne obrzędy. Losy wsi, podobnie jak całego regionu, nie były łatwe. W siedemnastym wieku okolice nękały najazdy i konflikty. W kronikach wspomina się o napaściach i lokalnych starciach, w tym o odnotowanym w kronice gminnej najeździe mieszkańców Czarnej w tysiąc sześćset sześćdziesiątym szóstym roku na Uście. W dziewiętnastym wieku wieś przeszła przez okres biedy i przeludnienia. Dawne zagrody połemkowskie łączyły pod jednym dachem część mieszkalną, stajnię i stodołę. Tak wyglądało codzienne życie Łemków. Praca, rodzina i gospodarstwo splecione w jedną całość. Wielu mieszkańców zmuszonych było do emigracji, głównie do Ameryki.
Najcenniejszym zabytkiem wsi jest drewniana cerkiew świętego Dymitra. Wzniesiono ją w roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym. To klasyczna świątynia łemkowska, orientowana, trójdzielna, o konstrukcji zrębowej. Wewnątrz znajduje się barokowy ikonostas z osiemnastego wieku z bogato rzeźbionymi i złoconymi wrotami. Dziś cerkiew służy jako kościół rzymskokatolicki, ale jej wnętrze wciąż przemawia do nas językiem dawnych Łemków. Cerkiew w Czarnej wchodzi w skład małopolskiego szlaku architektury drewnianej. W sezonie letnim część obiektów na tym szlaku jest udostępniana w ramach programu Otwarty Szlak. Aktualne godziny i zasady zwiedzania publikują organizatorzy turystyki regionalnej. Po drugiej wojnie światowej historia Łemków na tej ziemi została brutalnie przerwana. Najpierw wywózki na Ukrainę sowiecką, potem w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku akcja Wisła. Mieszkańców Czarnej rozproszono po całej Polsce. Wieś opustoszała. Pamięć o dawnych czasach zachowała się tylko w starych murach i w sercach wysiedleńców. Po tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku niektórzy Łemkowie powrócili w rodzinne strony. Choć nie zawsze mogli odzyskać swoje gospodarstwa, życie zaczęło się tu odradzać. Obok dawnych mieszkańców pojawili się nowi osadnicy, a Czarna powoli znów zaczęła tętnić życiem. W sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku to właśnie tutaj odbyła się pierwsza łemkowska watra, to jest spotkanie Łemków z całej Polski i z zagranicy.
To wydarzenie stało się symbolem odrodzenia tożsamości i kultury łemkowskiej. Od tego momentu Watra odbywa się co roku. Obecnie już w Zdyni, ale Czarna pozostaje miejscem szczególnym. Dziś Czarna to niewielka wieś licząca około dwustu kilkudziesięciu mieszkańców. Jej największym bogactwem są cisza, krajobraz i pamięć o przeszłości. Cerkiew świętego Dymitra i ślady dawnej zabudowy przypominają, że mimo burz dziejowych historia Łemków wciąż żyje w tym miejscu. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny film.